Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nataniel i dzisiaj ponownie przyjrzymy się darmowej grze ze Steama. Tym razem padło na Home, czyli dom. Gra bardzo tajemnicza, tytuł nam zbyt wiele nie mówi, podobnie opis tej gry na Steamie również zbyt wiele nam nie zdradzał, więc może bez zbędnego przeciągania wejdźmy w ten świat, zanurzmy się w tą historię, dowiedzmy się, o co właściwie chodzi, a na koniec spróbujemy odpowiedzieć sobie na najważniejsze pytanie, czyli czy ta gra to złoto, czy błoto. Na wstępie gra prosi nas o to, abyśmy wpisali tutaj swoje imię. Myślę, że moje własne imię byłoby tutaj zbyt nudne. Przydałoby się coś, co w jakiś sposób oddawałoby mój charakter. Długo się nie zastanawiałem, niech będzie to człowiek pierdoła. Proszę bardzo, idealnie, więc zaczynajmy! Znaleźliśmy się w jakimś tutaj mieszkaniu. Jest tutaj naprawdę, naprawdę ponuro, zobaczcie, tak bardzo, bardzo pusto. Poruszamy się bardzo powoli, więc myślę, że nikogo nie zaskoczę tym, że naszego bohatera nazwę w tym momencie panem Ślimaczą Girą. Pan Ślimacza Gira porusza się bardzo, bardzo wolno. Chciałem nacisnąć Shift, żeby sprawdzić, czy mogę w jakiś sposób, nie wiem, sprintować czy coś, ale zobaczcie, mogę tylko machać sobie rączką. No dobra, spoczko. Mamy też tu jakiś obraz przedstawiający dom, więc mamy w domu obraz domu. No dobra, niech będzie. Mamy też szaliczek, który się tutaj nam wesoło majta dookoła. Więc póki co jest wesoło, znaczy wesoło, właśnie jest dosyć ponuro, ale przynajmniej powiedzmy szaliczek nam to jakoś tutaj wynagradza. Mamy też jakieś drzwi, spróbujmy do nich pomachać. O, czyli machanie do drzwi może je otworzyć, no spoczko. Dom dla mnie to. Takie mamy tutaj zdanie i trzy kropki. No dobrze, dobrze, trafiliśmy do jakiejś białej krainy, gdzie mamy jakieś przedmioty. Czy możemy im je również do nich pomachać? O, możemy im okazać miłość w ten sposób. No dobra, panie Ślimacza Gira. Chodź tutaj, okażemy wszystkiemu miłość. Przelatują tu też jakieś malutkie, malutkie samolociki, ale niestety chyba nie mogę im okazać miłości. Chodź tutaj. Chodź tu, spróbuj złapać chociaż jeden. Wyglądają, jakby się próbowały od nas ewakuować. Chodź tutaj. No niestety, nie jesteśmy chyba w stanie okazać im miłości. Za to, czy możemy okazać miłość książkom? Możemy! No dobra, no to okazaliśmy miłość książkom. Mamy też tutaj tablicę. Niechaj i tak będzie. To okażmy jej miłość. No cóż, no i wydaje mi się, że nie mamy tutaj nic zbyt wiele więcej rzeczy do roboty, więc zobaczmy, co jest za tymi drzwiami. Mamy tutaj napis Welcome, witamy, więc zobaczmy, gdzie nas właściwie witają. Halo, otwórzcie się drzwi. Where I can embrace anything and everything, czyli tak jakby gdzie mogę korzystać ze wszystkiego, co się da, że mogę doświadczać wszystkiego, co się da. Coś takiego mniej więcej oznacza to zdanie. Znaleźliśmy się w jakimś biurze, cholera jasna. No i cóż, no i co my tu... To ma biuro wspólnego z domem, bo na razie mamy takie jakieś enigmatyczne zdania, jakieś takie sformułowania dotyczące domu, jakieś takie mniej więcej filozoficzne. I teraz trafiliśmy do biura. Czy możemy okazywać miłość ludziom? Chyba możemy i oni też nam odmachują. No to rozumiem, że też nam w jakiś sposób okazują miłość. Dobra, w takim razie okażmy wszystkim miłość tutaj.
Nie możemy nikogo pominąć, nie chcemy, żeby ktoś się poczuł wykluczony z naszej tutaj rodziny. Mamy tutaj kawomat i mamy zbiorniczek z wodą, niestety nie możemy z żadnej z tych rzeczy skorzystać, no troszkę, troszkę lipa. Akurat kawce, czy na przykład w wodzie mineralnej to bym oddał troszeczkę okazał troszeczkę miłości. Zobaczmy, tam jest jeszcze jedna osoba, której nie pomachaliśmy. Chodź tutaj, gdzie uciekasz, gdzie stoisz w miejscu, chodź tutaj. No dobra, mamy tu jeszcze jakąś taką tablicę, możemy jej okazać miłość. Pojawiły się tu jakieś piktogramy przedstawiające kalendarz, przedstawiające domek, przedstawiające grupkę ludzi i pojedynczego człowieka. Nie wiem, jak to odczytywać, ale dobra, nieważne, kontynuujemy naszą podróż w takim razie w dalsze rejony. Miejsce, gdzie mogę współpracować z innymi, tak bym mniej więcej to odczytywał. O, czy to jest kotek? O cholera! Mamy tutaj kotka. No i co? Słuchaj kotek, no okazaliśmy ci miłość, ale czy możemy go podrapać za uchem? Nie wygląda na to. Nie widzę tutaj możliwości podrapania kota za uchem. No to nie wróży dobrze mojej ocenie tej gry. Oj, ale kotek przynajmniej za nami idzie. To już przynajmniej jakoś nam to rekompensuje, ten niesmak, że nie możemy go pogłaskać. No i jeszcze zobaczcie, jakie to jest otoczenie. Zobaczcie, jakieś piguły leżą na ziemi, możemy je kopać, jakieś opakowania po kawie, śmieci. No nieładnie, nieładnie. Znaleźliśmy się w bardzo, bardzo niekorzystnym otoczeniu. Nie nazwałbym tego miejsca domem. Ale dobra, kontynuujmy naszą przeprawę. Uuu. Miejsce, gdzie mogę doceniać ciche i gdzie mogę ufać ludziom i gdzie mogę doceniać ciszę, coś takiego, tak rozumiem to zdanie, też nie zdążyłem go troszeczkę przeczytać, bo byłem zbyt przejęty tym, że znaleźliśmy się na dyskotece, słuchajcie. O cholera, zobaczcie. Czy musimy tutaj okazać wszystkim miłość? Koniecznie w takim razie. Widzimy tutaj, nie wiem, czy to są kobiety, czy mężczyźni, ale zdecydowanie jest to ktoś twerkujący. Oj, i możemy w tej grze w jakiś sposób... Słuchajcie, jeżeli jesteście na imprezie, to nigdy tak nie róbcie, zwłaszcza jak ktoś tak, powiedzmy, w ten właśnie sposób korzysta ze swojego tyłka. Możecie zostać oskarżeni o molestowanie, także nieważne, czy to kobieta, czy mężczyzna, raczej tak nie róbcie. Słuchaj, Karyna, widzę, że próbujesz zwrócić moją uwagę, albo zwrócić czyjąś uwagę. No ja bym chętnie z tobą zatańczył, też bym chętnie potrząsał dupką w twoją stronę. No niestety pan Ślimacza Gira nie ma, powiedzmy, nigdy się chyba nie kontaktował z panem Trzęsi Dupą i niczego się nie miał szansy od niego nauczyć w kwestii trzęsienia dupą, więc zobaczcie, co się dzieje. No my po prostu stoimy sobie, jesteśmy sztywni, możemy co najwyżej pomachać sobie szaliczkiem. Ta kobieta albo mężczyzna tutaj czekają, aż w jakiś sposób odpowiemy na jej zaloty, ale niestety nie możemy w żaden sposób zareagować. No okazaliśmy wszystkim miłość. Czy możemy jeszcze, nie wiem, możemy tutaj okazać miłość? Możemy! Albo możemy zmieniać kolory, zobaczcie, normalnie hashtag stroboskop, nie? Niezła, niezła impreza. Jaki kolor najbardziej, powiedzmy, odpowiadałby nam? Niebieski, zielony, niebieski, zielony, zielono-żółty, zielony, Zielono-żółty. No, mała różnorodność. No niestety, słuchajcie, przyszliśmy na imprezę, ale troszkę chyba jesteśmy zbyt sztywni, żeby wziąć w niej udział. Także no, chodź kotek, chodź kotek, dobrze, że chociaż ty nam tutaj dalej towarzyszysz. Pojawiła się w ogóle nad nim gwiazdka, nie bardzo wiem, co to oznacza, nie możemy nic zrobić. Nie wiem, co ta gwiazdka oznacza, być może komunizm? Gdzie mogę doceniać dreszcz jakby przygody? Oj, znowu znaleźliśmy się w bardzo tutaj niekorzystnym otoczeniu. Zobaczmy, witaj, mężczyzno. Chyba jest jakiś bezdomny, proszę bardzo, daj mi, mam trochę Chciałem ci tylko miłość okazać, a ty wziąłeś od nas pieniądze. O cholera. Właśnie zostaliśmy okradzeni przez bezdomnego. Dobra, no to spierdzielaj, na razie. Słuchajcie, nie wiem, mogę jakoś odzyskać te pieniądze? Mogę mu jakoś wpierdzielić? Oj, mogę! Mogę go powiedzmy trochę tutaj skopać, bardzo proszę. Tutaj z pół obrotu z szalika dostajesz właśnie. Nunchako szalikowe zostaje tutaj wykorzystane przez nas. Możemy też go trochę skopać, ale widzę, że chyba nie robi to na nim najmniejszego właściwie wrażenia. Kotek też, kotek, mógłbyś się zainteresować i mógłbyś go podrapać. W końcu właśnie, nie wiem, miliony lat ewolucji po to ci dały pazury, żebyś właśnie mógł się nimi bronić. No niestety, kot okazał się troszeczkę bezużyteczny w tej sytuacji. Miejsce, gdzie mogę przynosić nadzieję, przynosić innym nadzieję i rozrywkę jakby, i radość, tak to rozumiem. Zobaczmy, możemy okazać miłość kwiatkowi, spoczko, okazałem miłość kwiatkowi. Czy możemy okazać, nie wiem, możemy zrobić jakiś rytuał miłosny wokół tego ogniska? No spoko, okazaliśmy tutaj rytuał miłosny, okej, okej. Możemy tutaj kolejne kwiatki w jakiś sposób ukochiwać. Zobaczmy, mamy tutaj jeziorko, możemy się w nim wykąpać. Możemy okazać mu miłość. Nie możemy... A, za płytkie jest, żeby popływać, niestety jest to bardziej taki brodzik. Kot z jakiegoś powodu wszedł tutaj z nami. Kotek, szybko wyłaź, przecież koty nie lubią tego, jak się nazywa. Koty nie lubią wody. Chodź tutaj, spierdzielamy stąd. No dobra, polubiliśmy ten kwiatek, ale nie widzę tutaj za bardzo nic więcej, na co moglibyśmy zareagować. No nie no, powiedzmy, no bardzo, bardzo urykliwa okolica, ale nie mieliśmy tutaj zbyt wiele rzeczy do roboty. Nie mieliśmy też nawet, nie mogliśmy sobie posiedzieć przy ognisku ze znajomymi. Może my nie mamy znajomych, może my jesteśmy zupełnie, zupełnie samotni. Kurde, no mam nadzieję, że nie, to by było bardzo przykre, jeżeli pan Ślimacza Gira jest taki samotny. No dobra, zobaczmy kolejne miejsce. Miejsce, gdzie mogę chować wszystkie swoje skarby. No dobra, rozumiem, że to dalej mówimy o jakby czym dla mnie, dla pana Ślimaczej Giry jest dom. Uuu, mamy tutaj jakąś laseczkę. Czyżbyśmy... Albo pana... Jak powiedzieć, że jak powiedzieć na faceta, który jest laską? W sensie kobieta to laska, więc facet to lasek? No dobra, nieważne, załóżmy, że to jest laska. Nie wiem, co woli pan Ślimacza Gira, ale wychodzę z założenia, że jednak woli laseczki.
Dobra, okażmy jej troszeczkę miłości. No dobra, okazaliśmy jej troszeczkę miłości. Czy w takim razie możemy sobie razem potwerkować? Chyba nie, ale teraz za nami podąża, tak samo jak kotek. Więc spoko, spoko, bardzo, bardzo fajnie. Kontynuujemy tutaj do kolejnych drzwi, otwieramy je sobie. I gdzie teraz się znaleźliśmy? Miejsce, które mogę dzielić z kimś wyjątkowym. Tym właśnie dla pana Ślimacze Giry jest dom. Tylko że to miejsce, które mogę dzielić z kimś wyjątkowym, to teraz wygląda troszeczkę jak cmentarz. I też taki nawiedzony, bo zamykają się za nami drzwi. O Jezu, chciałem powiedzieć, że to troszeczkę jest niepokojące. Pomimo tej bardzo, bardzo takiej inspirującej muzyki, to to, co właśnie się dzieje tutaj, czyli te zamykające się drzwi, jest bardzo, bardzo niepokojące. Mamy też tutaj jakąś strzałkę, która nas kieruje w tamtym kierunku, ale powiem tak. Znajdujemy się na cmentarzu nawiedzonym, więc chyba nie chcę podążać za strzałkami. Chociaż to bez znaczenia, bo właśnie z tego, co widzimy, niezależnie od tego, w którą stronę pójdziemy, to i tak, i tak drzwi się za nami zamykają i tak, i tak lądujemy w dokładnie tym samym miejscu. No dobra, w sumie to oprócz tych nawiedzonych drzwi, to nic ciekawego nas w tym takim pseudo-labiryncie nie spotkało. W sumie słaby labirynt, bo nie było tu żadnych w ogóle <laughs> opcji zgubienia się. W każdym razie nic tam ciekawego nie było, więc przechodzimy do kolejnych drzwi. I gdzie teraz się znajdziemy? Rozumiem, że to miejsce, gdzie mogę chodzić własną ścieżką z pewnością siebie. Koniec końców, takie jeszcze tutaj się zdanie pojawiło. Zobaczmy, gdzie właściwie teraz, co się właściwie okaże, co właściwie będzie koniec końców. Wejdźmy tutaj do naszego domu. W sumie to mieliśmy taki dom, zobaczcie. Jakie piękne zorze. O, no to nawet jest godne podziwu. W każdym razie widzieliśmy już ten dom wcześniej, był tam na obrazie, w tym, tam gdzie zaczynaliśmy. I zobaczmy, co nas tutaj spotka. O kurde, jakaś kolejna imprezka. Dom to dla mnie, o, pojawiają się te wszystkie wyrażenia, które wcześniej mieliśmy okazję przeczytać i kwituje się to wszystko, koniec końców, to właśnie dla mnie oznacza dom. I powiedział to człowiek pierdoła, to są słowa człowieka pierdoły, czyli nawet nie pana Ślimaczy Giry. O cholera, to troszeczkę tego nie przemyślałem. W każdym razie człowiek pierdoła takie właśnie słowa wypowiedział. I teraz słuchajcie, znaleźliśmy się na sam koniec. Cóż, no zobaczcie, zaczynaliśmy w takim bardzo pustym domu, a teraz zobaczcie, jak to jest kolorowo. Teraz jest tutaj z nami nasza miłość, której znowu możemy okazać miłość, jest z nami znowu nasz kotek i z jakiegoś powodu jest z nami pan bezdomny. Nie wiem, co on tu robi, może, nie wiem, może jego życie kompletnie się odmieniło po tym, jak oddaliśmy mu wszystkie pieniądze, jakie posiadaliśmy.
No cóż, no widzicie, wszyscy ludzie z imprezy w ogóle tutaj przyszli. Możemy znowu wszystkim okazywać miłość. Niestety nikt nie twerkuje, to jest troszeczkę, troszeczkę przykre. Naprawdę, jeżeli chodzi o twerk, to jest jedna z fajniejszych czynności, jakie można wykonywać na imprezie. Sam bardzo, bardzo często to robiłem i powiem wam, że po prostu królowałem na parkiecie. Wszyscy po prostu byli zainteresowani tym, jak taki chłopak jak ja może wykonywać twerk, także no... Warto, warto się tego nauczyć. No tu mamy taką bardziej sztywną grupę, to prawdopodobnie nasi przyjaciele z pracy. No cóż, no to chyba koniec, tak mi się wydaje. Tak, w tym miejscu chyba kończy się nasza przygoda z Home. I cóż, wypadałoby w takim razie przejść do ocen. Tym razem zacznę od plusów, gdyż szczerze mówiąc nie dostrzegam ich zbyt wielu. Pierwszy i największy plus to na pewno jest to, że możemy okazywać wszystkim dookoła miłość. Cała gra właściwie polegała na tym, że chodziliśmy w różne miejsca, spotykaliśmy różnych ludzi, znajdowaliśmy się w różnych sytuacjach i jedyne co robiliśmy, to po prostu zatrzymywaliśmy się, machaliśmy ręką i okazywaliśmy im miłość. Także no, to zdecydowanie jest filozofia, którą popieram. Tak właśnie powinniśmy iść naprzód przez swoje życie, czyli okazując wszystkim jak najwięcej miłości się tylko da. Drugim i ostatnim plusem, jaki zamierzam tutaj wymienić, niechaj będą twerkujący ludzie na dyskotece. Twerk, jakby nie patrzeć, podnosi prestiż praktycznie każdej dyskoteki. Jest to taniec, który przykuwa oko zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Jest bardzo przyjemny, bardzo wizualnie cieszy nas wszystkich tutaj dookoła, więc musiałem po prostu wymienić. To jest ostatni plus, jaki tutaj dostrzegam. A teraz musimy więc przejść do minusów i tych niestety jest troszeczkę, troszeczkę więcej. Pierwszy i największy minus, jaki dostrzegam, to brak możliwości pogłaskania kota. Oczywiście, jak można zrobić grę, w której występuje to piękne, futrzaste zwierzę i nie ma żadnej opcji, powiedzmy, okazania mu uczuć. Możemy tylko do niego pomachać, tak, wyskoczy nad nim serduszko, ale nie możemy go w żaden sposób podrapać, nie możemy go w żaden sposób, powiedzmy, popieścić po brzuszku, ani po pleckach, ani po dupce, ani nigdzie. Także no, bardzo, bardzo duży minus, jeżeli o to chodzi. Drugi minus łączy się poniekąd z tym pierwszym. Chodzi o mnogość interakcji. W tej grze możemy okazywać miłość wszystkim dookoła, na przykład na parkiecie, ale nie możemy w ogóle z nimi zatańczyć. Możemy okazać miłość naszej dziewczynie, ale nie możemy jej dać buziaka. Także no, jeżeli chodzi o ilość interakcji ze światem, jest tego naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo mało. Wolałbym, gdybyśmy faktycznie mogli te okazywanie miłości połączyć z jakimiś innymi akcjami, gdyż jednak machanie to nie wszystko. Machanie ręką to nie jest jedyna interakcja, jaką możemy wykonywać z innymi ludźmi. Także przydałoby się faktycznie większa różnorodność. To był drugi minus.
Trzecim i ostatnim minusem niechaj będzie brak możliwości obrony przed bezdomnym. Bezdomny nas napadł, okradł w ogóle nas wszelkich pieniędzy, pomimo tego, że okazaliśmy mu miłość, a teraz jeszcze wprowadził się do naszego mieszkania. Także mamy do czynienia z ogromnym, ogromnym chamstwem, naprawdę. Człowiek jest terrorystą, po prostu wykorzystuje nas i moją dziewczynę i nasze mieszkanie. I w ogóle nie możemy nic z tym zrobić, nie możemy zawiadomić policji ani nic. Nasz kot w ogóle nawet go nie zadrapał, chociaż powinien. <laughs> Prawdopodobnie ja mam całe pokaleczone ręce od trzymania go na kolanach, a on najzwyczajniej w świecie toleruje tego bezdomnego. Prawdopodobnie jest to solidarność dachowców z bezdomnymi. Tak czy inaczej, no cóż, no, to był ostatni minus, jaki dostrzegam. Musimy zatem odpowiedzieć sobie wreszcie na najważniejsze pytanie, czyli czy ta gra to złoto, czy błoto. I cóż, myślę, że nikogo nie zaskoczę, mówiąc, że ta gra okazała się być błotem. Z początku miałem całkiem duże nadzieje względem tej gry, naprawdę chciałem, żeby mi się podobała. Tematyka mi bardzo, bardzo podchodziła. Niestety na koniec okazało się, że nie było tutaj zbyt wiele ciekawych momentów. Gra pozostawiła po sobie ogromny, ogromny niedosyt. Bardzo mało rzeczy mogliśmy tak naprawdę w niej robić, więc niestety taki jest ostateczny werdykt. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnych odcinkach będziemy kontynuowali nasze przygody w świecie darmowych gier ze Steama lub też z pozostałych platform. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków serii Złoto czy Błoto, to polecam wam ogarnąć, a tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć!